I na zakończenie utwór pod tytułem Rozbite oddziały, sumujący doświadczenia weteranów kolejnych narodowych powstań i zrywów niepodległościowych, których losy także są nieodłącznym elementem naszej tradycji. Muzyka do tej piosenki oparta jest na motywie narodowej pieśni ukraińskiej, opiewającej klęskę polskiej odsieczy dla króla Władysława IV w stepach Ukrainy. Rozbite oddziały. Głębce nie pierwszej, podnosząc przyłubice, Przechodzą jak we śnie ostatnie granice, Przez cło przemycają swój okrzyk bojowy, I kule ostatnią co w ustach się schowa. Przy stołach współczucia, nurzają się w winie. I obcym śpiewają o tej, co nie zginie. Przy stołach współczucia nurzają się w winie, i obcym śpiewają o tej, co nie zginie. Swą krew ocaloną oddają za darmo. Każdemu, kto zechce połączyć ich z armią, farbują mundury, wędrują przez kraje i czasem strzelają do siebie nawzajem. Pod każdym sztandarem, byle niebiałym, szukają zwycięstwa rozbite oddziały. Pod każdym sztandarem, byle niebiałym białym Szukają zwycięstwa rozbite oddziały Przychodzą po zmierzchu do kobiet im obcych, a tam, kędy przejdą, urodzą się chłopcy. Gdy wrócą przygnani Kolejną zawieją Zobaczą, że Synów swych nie rozumieją Spisują więc Dla nich noc w noc Pamiętniki Nieprzetłumaczalne Na obce języki I cierpią, gdy Śmieje się z nich świat zwycięski Nie pomni, że Mądry nie śmieje się Z klęski I cierpią, gdy śmieje Byje się z nich świat zwycięski, nie pomni, że mądry nie śmieje się z klęski. Był to kwadrans Jacka Kaczmarskiego. Tu rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa.